Dzień dobry, witam was serdecznie na moim kanale. Jesteśmy w różnicach w drzewie genealogicznym. Oczywiście z naszym może nie głównym bohaterem, ale osobą, która nieźle tutaj zaczyna mieszać w tej rodzinie. Sami to zauważyliście, prawda? Że niestety, ale nasz Jeremy troszeczkę namieszał. Aurelka jeszcze o niczym nic nie wie, więc zobaczymy, jak to będzie. Na cutscenie ostatnio widzieliście właśnie pewne zmiany, które wam teraz pokażę, ponieważ e, później nagranie już było jakby starsze od tych cutscen, ponieważ niestety zgubiłam, posiałam gdzieś, nie wiem, coś się z nimi stało, ale zginęły mi po prostu zdjęcia do cutsceny, mm, a zrobiłam je na nowo po już remoncie tutaj takim delikatnym, więc widzicie, już mają sobie gdzie siedzieć, oglądać telewizorek. No także spoko, no. Tutaj oczywiście będzie jeszcze suszarka, tutaj dam te rzeczy dla e, zwierzątka naszego mm, kochanego. No i dobra, e, Aurelka, chodź tutaj sobie skorzystaj z, z toalety. Nie możesz? Czemu? Korzystaj. Czemu? Podejdź tu. Nie możesz stąd wyjść. Ja, serio? Podejdź tu. Teraz, a tu? Ja nie wiem, czemu tobie to trzeba tak mówić. Podejdź tu i skorzystaj. Nie możesz. Aha, bo córka tutaj przyszła. Dobra, kurczę, ale dobra. Czyli wszystko, wszystko ładnie działa, także okej. Tutaj będzie z tym wszystko w porządku. Oczywiście toaletę również sobie zrobimy u góry. Chodź tutaj. <gasps> Nie, koniczynka odchodzi z tego świata. Nie. <laughs> O, co za dziad. Jak możesz mi to robić? No, najwyraźniej możesz, ale wiesz co, naprawdę. Pokaż swoją twarz, jak się nie boisz. Nie, zła jestem. Koniczynkę nam zabiera dziad jeden. A nie, nie możemy błagać? Nie błagaj, zanim kogoś nie skosi, inaczej skosi ciebie. Nie. Nasza koniczynka tutaj była od tylu lat. Jeszcze się z nią dziad przytula. Co ty robisz? Co on tu? Najpierw ją uspokoił? Skosił? Nie rozumiem. Ani grobu, nic nie ma. Nie będziemy do kogo płakać? Ej, to, to było, to było, to było nieludzkie. I re... Muszę zmienić imię. <laughs> Uważa, że Jeremy Santos jest spoko i chce, aby zostali najlepszymi przyjaciółmi. Pewnie. Muszę jej zmienić imię. <laughs> No. Dobra, wiecie co? Jest mi smutno i przez ten smutek ja nie chcę już mieć tu krowy, lamy, nic takich rzeczy. Ja tutaj myślę, że zrobimy sobie mm, takie miejsce dla dzieciaków, gdzie się będą bawić. Nie, dla, <laughs> jest, mi jest smutno strasznie, jak zwierzaki odchodzą i po prostu tego nie, nie ogarniam. Nie, nie jestem w stanie po prostu. Chcę żyć, że tak powiem. Ej, coś się tak ścinasz. No. Także weźmy sobie klasyczną. O.
I tutaj. No i tutaj będzie miejsce dla dzieciaków po prostu. Także możemy sobie to teraz troszeczkę tak ogarnąć. Trawa, no to taka fajna, żeby była. <laughs> Okej. Taka zielona fest. Od razu pokażę wam, jak się robi ten, mm, piaskownicę. O, taką fajną można zrobić. Tylko jeszcze bym sobie tutaj to zmniejszyła, bo ja bardzo lubię na przykład wykorzystywać właśnie ten patent, co tutaj jest, że nie jest to wszystko, wiecie, takie idealne, nie? Że trochę tam ziemi, tu tam ziemia tam wystaje, to, to fajnie się prezentuje po prostu. Także to jest taki mega fajny patencik, żeby tutaj tak to, to ładnie po prostu wyglądało wszystko. No i dobra, i teraz przejdźmy sobie tutaj, do, zrobimy sobie piaskownicę. I tylko, tylko, które to ja zawsze brałam. Takie malusie, malusie takie. Nie, nie to. Hmm, chyba to było... Tak to. No wiecie, no to możemy sobie tutaj machnąć taką piaskownicę. Nie wiem, właśnie kwadratową robimy? W sumie można taką. Nie za mała taka piaskownica? Może i wystarczy. No bo tutaj sobie zrobimy jakąś zjeżdżalnię dodatkową. O, może taką. Taką kwadratową, bo to fajnie wygląda po prostu, jak jest, są te obrzeża tutaj zrobione. No i wtedy przechodzimy sobie tutaj do terenu. No i szukamy piasku. I ja bardzo lubię ten piasek z Sulani, więc sobie go wezmę, bo jest fajny, ładny. O, i sypujemy sobie tutaj po prostu piasek. I też fajnie będzie wyglądać, jak on będzie tutaj troszeczkę tak się wysypywał, nie? Bo przecież nigdy nie jest idealnie. Przecież jak się wchodzi do piaskownicy, to się go wysypuje gdzieś tutaj dalej, o. No nie? Także to też y, można sobie taki patent użyć, wykorzystać. I to jest fajne. Dobra, przejdźmy sobie tutaj mm, do pomieszczeń, y, do umiejętności zajęć na zewnątrz i tak dalej. Nie to, chciałam kliknąć tu. No, come on. Uwielbiam, jak się Simsy przycinają. Szczególnie w tym zapisie, nie wiem. Nawet stu dzieci, stu dzieci przestaje się tak zacinać. Okej, no to mamy umiejętności na zewnątrz. No i możemy sobie jakieś nawet rowerki pobrać, nie? No bo dzieciaki teraz... Toddler. Yy, tylko mamy chłopczyka, to w sumie... O, taki rowerek. Czy rower koło domu bardziej? Może i tu. O. I tutaj byśmy sobie wzięli taki też. A nie, to jest dla toddlerków wszystko. O, a tu jest dla większych dzieciaków. Ten. Okej. No i dobra, niech sobie tak stoi. O. Zobaczmy, czy w ogóle będą z tego korzystać i czy będą w ogóle jeździć, nie? No i co? I to tyle z takich umiejętności <laughs> zabaw poza domem. Mam dekoracje, które też moglibyśmy wykorzystać, ale na chwilę obecną nie. To może przejdźmy sobie tutaj. No, przełącz się. <laughs> Czy wam też się tak przecinają? Ja To pewnie mody, nie? C C. Bo bez tego to hula jak, jak ta lala. Wszystko, serio. Yy, dobra, zajęcia umiejętności. Może i to. I tutaj byśmy sobie wzięli... Nie wiem, czy tu? Tu mam dla zwierzaków. Mm. O, ptaszki byśmy mogli mieć. Też by było fajnie. Takie o, ptaszynki. Tu byśmy sobie postawili, byśmy je karmili na przykład. Fajnie by było. Tutaj mamy wszystko. Mm. Było gdzieś stricte takie, wiecie, zajęcia na podwórku. To byśmy mogli sobie do domu przyczepić nawet tutaj. O, tylko taki inny kolor. O, sobie mogą grać, nie? Czemu nie? Pewnie. Dobra, ale już kończą mi się pieniądze, więc chyba na razie zostanie ta piaskownica. Ale gdzie jest zjeżdżalnia i, i tak dalej? Pewnie gdzieś tu jest, a ja jestem ślepa. O, dżu, dżu, dżu. To już mamy do basenu. O, i właśnie z modów mam taką fajną rzecz, że dorośli mogą w tym basenie być. To jest mega. Czym to się różni? Base game and the version Kiddle Pool. A, czyli to jest... Dobra, wiecie co, weźmiemy sobie to, zobaczmy. O, tylko inny kolor? Różowy. Nie, no może taki niebieski właśnie sobie weźmiemy. I jak będzie cieplutko, to będą mogli sobie tutaj pływać. Mam też taką piaskownicę. Ale ja ją często wykorzystywałam, więc tym razem chciałabym taką zwykłą. Yy, I zjeżdżalnię. No nie? Fajnie będzie. Będą mieli się gdzie bawić. Może i... No, to znaczy to niedobrze, <laughs> że tak się stało. I do piasku będziecie zjeżdżać. Dobra, nie mam pieniędzy już, także sobie na razie dam siana. Ale jest fajnie, już mamy troszeczkę więcej rzeczy tutaj. Na pewno będzie dla dzieciaków ciekawiej, tym bardziej, że wiosnę mamy, lato się zbliża, więc będzie coraz cieplej, więc fajnie będzie, jak będą mogli sobie spędzać czas po prostu poza domem. Koleżanka jego przyszła, ja pierdzielę, jeszcze na chatę mu wbija dziewczyna. Jezu, idź, odczep się od nas, idź sobie. Wyślij do domu. Dziewczyno, ty jesteś... I can't. Dobra, bo ona też chce sobie skorzystać w końcu. Mm, wyczyść. Jezu, z tym praniem to ja oszaleję. <laughs> Oszaleję. O, i będziesz grała w kosza? Yy, rzucaj, ćwicz dribbling. A ty? Ty coś robisz w ogóle? Chodź tutaj, baw się w piasku. Aha, i tutaj tylko dorośli mo- nie mogą. Czyli to jest tylko do, jako dekoracja. Czyli to drugie powinno... Wezmę sobie to drugie. A, i tutaj mogę. Umieść Sima i odpręż się. No. Czyli ty też będziesz mogła. No i fajnie. Odpręż się. Poproś o pozwolenie. Dobra, fajnie. Okej. Czyli tamto... No nie wiem, to jest... Okej, nieważne. <laughs> Nieważne. Tutaj nic nie mamy przy roślinkach do roboty. Także... Ale za niedługo będziemy mieli co robić tutaj. Także fajnie, mega fajnie. Bardzo się z tego cieszę, bo ja lubię. Bardzo lubię. Oj, kicia głodna. Chodź tutaj. Znaczy kicia.
O, tak. Yy, I ty chodź tu. Udawaj gwiazdę koszykówki. Chociaż ty już powinnaś spać. I ty też w zasadzie. Chodź, wykąp się. A ciebie bym poprosiła, abyś yy, sprzątnęła kuwetę. Wyślij do domu. Idź sobie od nas. Nie, nie potrzebujemy teraz towarzystwa. Mm, możesz to w końcu wyczyścić? Bo ja tak proszę i proszę i tak no nie wychodzi to za bardzo. Mm, wsyp ziarna dla ptaków. No i myślę, że ty pójdziesz spać. Śpij. Ty już też poszłaś spać, ale to idź spać tak normalnie. I w zasadzie ty też będziesz mogła iść spać, tylko najpierw się wykąpiesz. Chodź. Już jest późno. Ej, wszędzie pranie leży, nie? Masakra. Będzie trzeba to ogarnąć, żeby tak nie leżało wszędzie. No i ty się wykąpiesz, także też sobie pójdziesz tutaj <laughs> spać. No wszędzie pranie, masakra. A ta dzidzia jak się czuje? No ogólnie to całkiem w porządku. Nie jest źle. Tutaj przez to, że przesunęłam ściany, będę musiała sobie tutaj poukładać z tego. Widzicie sami. Będzie trzeba to poukładać. Tutaj w ogóle takie duże pomieszczenie się zrobiło. Można byłoby im zrobić taką, dla nich taką łazienkę. E, tylko i wyłącznie właśnie dla nich. Łazienkę czy garderobę. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj też mamy pomieszczenie, te, także fajnie. Zobaczymy, może dziewczyny będą miały w końcu osobne pokoje. To też byłoby całkiem fajne. No ale oczywiście zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Mm, ty się obudziłaś. Jesteś przestraszona. Lęk przed ciemnością. Biedactwo. Sen. Idź spać, jest bardzo późno. Się nie wyśpisz w ogóle. Jejku, wszędzie pranie. No masakra. <laughs> Masakra z tym praniem, powiem wam. No gorzej być nie może. Czy ty dzisiaj idziesz do pracy? Tak. I myślę, że sobie z nim pojedziemy, bo trzeba tutaj zdiagnozować i wyleczyć trzech pacjentów, aby dostał awans. A widzicie, tutaj jest troszeczkę słabiutko, także myślę, że warto z nim udać się do pracy. Ty masz z pęcherzem tutaj problem, także idź sobie skorzystać z nocnika. Powiadomienia o adopcji, dobrze. I tak, przestań. Nie wiem, pójdziesz sam? Fajnie by było. Jest druga w nocy. To jak nie możesz spać, to zbierz tą stertę ubrań. No i nie wiem, może pójdziemy jeszcze spać, co? Przed pracą. Na którą my mamy dokładnie? Na siódmą. Dobra, to już nie, to myślę, że go wykąpiemy. W ogóle zajmiemy się nim tak bardziej tutaj. Ty też z energią masz ok. No to badaj kształty i buduj wieżę na razie. Czyli to jest y, zeszyt. Pewnie twój. Na to wygląda. No to wychodzi, że to jest twój zeszyt. Dobra. Okej, no to ty tutaj sobie wszystko pozbierasz. Koszmar miała, rany boskie, biedne dziecko. Cały czas same koszmary ma. Jedzonko tutaj mamy, tutaj mamy, to mamy, tamto mamy. No to chodź tutaj podaj śniadanie. No i możesz zrobić pyszną jajecznicę z bekonem. No, zrób jedzonko. <laughs> W ogóle te szafki są tak wysokie, ja je powinnam obniżyć. <laughs> No ale przyjmijmy, że po drabinie się tam wspinają, że tam są rzeczy takie, wiecie, nie do użytku, ale nadal do użytku. Tam to tylko takie, wiecie, raz na rok wyciągane. No jak tak popatrzę, to, to aż śmiesznie wygląda, że są tak wysoko te szafki. Powinny być gdzieś tutaj. No ale to przez to, że ściany są wysokie, więc... <laughs> <laughs> Więc wiecie, wiecie. Dobra, myślę, że sobie to postawimy tutaj na środku. Zawołuję na posiłek. Nie wiem, kto przyjdzie, ten przyjdzie, ten zje i tyle. A kto nie przyjdzie, ten nie zje. No, także fajnie, z nim się wybierzemy do robótki. Zobaczymy, co tam w pracy u niego słychać. Proszę, Aurelka też przyszła w swojej nowej piżamce na śniadanko. Bardzo ładnie ona w niej wygląda. Jeju. O, widzicie ten wzrok? To jest wzrok. Mhm. Ja coś podejrzewam, ale jeszcze nie wiem co. No, ale coś tu jest nie tak. Z moim mężem. Oczywiście. Coś tu jest nie tak, coś podejrzewam, ale jeszcze nie wiem co. <laughs> Jezu, ty z głodu umrzesz. Chodź tu, weź porcję. Rany boskie, szybciutko. Mam nadzieję, że zdąży tutaj przyjść. Dobra. A nawet powiadomienie nie wskoczyło, że to nie wiem, to jakiś chyba błąd czy coś, nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, bo fajnie byłoby jechać do pracy, mój drogi. Jeszcze chwilkę i jedziemy. Chodź tu tutaj, skorzystaj sobie, żebyś w pracy nie musiał korzystać, nie wyjdziesz stąd, z tej dziury. Dobra, no to teraz chociaż wyjdziesz. No i zobaczymy, jak tam w robotce u naszego Jeremiego. Ciekawe, czy będzie tam ta dziuszka, której muszę <laughs> zmienić imię i zapominam. Ejku, no, zapominam jej zmienić imię. Ale kiedyś nie zapomnę. Na pewno. <laughs> Dobra, jesteśmy na miejscu. Dziewczyny też idą do szkoły, ty idziesz do pracy. No i pobierz próbkę tkanki od pacjenta. No to chodźmy tutaj prosto już do pierwszej naszej pacjentki. No i zbadaj pacjentka, pobierz próbkę tkanki. Chodźmy na szybciutko to zróbmy, żebyśmy to mieli ogarnięte do awansu. Dobra, analizuj próbkę pobraną, zajrzyj do uszu pacjenta. Myślę, że skoro tutaj jesteśmy, zajrzyjmy jeszcze do uszu naszej pacjentki. Okej. Okay. O, nie, nie, nie. Podaj pacjenta badaniu na bieżni, prowadź badania, aby uzyskać diagnozę. Analizuj próbkę. No to myślę, że teraz sobie pójdziemy tutaj do analizy próbki. Analizuj próbkę pacjenta. Mm, nie wiem, czy to jest ta. Zobaczmy. No, czemu mi zająłeś? Okej. Tak, że sobie przeanalizujemy. To zawsze troszeczkę dłużej trwa, ale mam nadzieję, że się to ogarnie. Dziewczyny idą do szkoły. Świetnie, analiza ukończona. E, zarejestruj wyniki analizy. No to musimy tutaj w komputerze to zrobić. Mam nadzieję, że nam nie zajmie. E, zarejestruj wyniki analizy. Okej, to byśmy mieli. I za chwileczkę babeczkę weźmiemy sobie tutaj na bieżnię. Tak, no to poddajmy, gdzie mamy bieżnię? Tutaj mamy bieżnię. E, tylko byśmy chyba musieli tutaj skierowanie lekarskie, zbadaj pacjenta. E, czy, czy, czy nie? Mm. Skieruj na badanie na bieżni. Najpierw musimy ją skierować, tak, na badanie właśnie na bieżni. Chodź, idziemy. Jezu, ona jest tak zmęczona, że ja się aż boję o nią. Czy ona mi tutaj nie padnie na tej bieżni? Tak może się stać. Ale lepiej, żeby się nie stało. No patrzcie, jaka wykończona kobieta. No biedna, on się nad nią po prostu tutaj znęca. I patrzcie, jaki on zadowolony jest, nie? Jaki on jest z siebie zadowolony. <laughs> No ale dobrze, do siedemnastej tutaj pracujemy, a już troszeczkę zadań mamy zrobionych. Troszeczkę, bardzo mało tak naprawdę.
Także musimy się tutaj bardziej postarać. Wyniki badania na bieżni simki o imieniu Anika wyraźnie wskazują symptomy uleczalnej choroby. Jeśli chcesz postawić trafną diagnozę, przeprowadź jeszcze kilka badań. Mm, pobierz pacjentkę, pacjentce próbkę mm, tkanki, ale już to robiliśmy. Przyjazne skierowanie, zbadaj pacjenta. Dobra, czyli tutaj nie mamy. Przyzwoita diagnoza, pieczenie w brzuchu, czyli my tutaj już mamy diagnozę postawioną tak naprawdę. Czyli pacjentkę mamy już ogarniętą tak naprawdę.
Kukuish, Labenza Sinai.
Diagnoza postawiona, teraz gdy Jeremy zdiagnozował, na co cierpi Anika Meszram, może ją za, za, zoperować na stole operacyjnym. Rany, bo... Okej. A jak to zrobić? O ogólnym stanie zdrowia. O, pogadajcie sobie jeszcze troszeczkę przed, po diagnozie. Jak ci się żyje, kobito? <laughs> Zbadaj pacjenta. No nie wiem. Hmm. Aha, ciężarna. Badanie rentgenowskie. Ale gdzie tu jest sala operacyjna? Ja przepraszam. Tu jest porodówka. Tu są bieżnie, tu coś tam, tu są te rentgenowskie. Nie wiem, jak jej zoperować, bo tutaj nie mam chyba urządzenia takiego. No, u góry nic nie ma w ogóle po prostu, ale szpital denny trochę. Nie mogę jej zoperować. Także ja nie wiem, kto ją zoperuje, ale chyba nie ja. <laughs> Dobra, idziemy do kolejnej w takim razie pacjentki tutaj. Zbadaj, pobierz próbkę tkanki. No i ona sobie poszła gdzieś. Nie wiem, dobra, nieważne. Okej, analizuj próbkę tkanki, zajrzyj do uszu pacjenta. Zajrzyjmy jeszcze do uszu pacjenta. O, okej. Okay. Zmierz temperaturę. Dobrze, zmierzymy temperaturę. Potrzeba więcej badań i testów. O Jezu, co tu się odwaliło. Prześwietl ciało pacjenta, czyli musimy skierować na... Tak, skierowanie rentgenowskie, tak? Na to wychodzi. Dobrze rozumiem. Gdzie ty? Yy, siku ci się chce. O nie, najgorzej. Zaraz pójdziemy siku. Gdzie tu jest toaleta w ogóle? Tu. Dobra. Załatw się gniewnie. Rozgniewany bardzo jesteś. Co tu się dzieje? Dlaczego? No i? <laughs> Wyniki prześwietlenia aparatem rentgenowskim musinki są niejednoznaczne. To nie jest to prześwietlić ciało pacjenta? To jak ja mam prześwietlić? Zbadaj pacjenta? Mm, chciałam, żebyś szedł do toalety, bo ty się zesiuszasz, zesiuszasz się zaraz. Yy, dobra, analizuj próbkę. No dobra. Ciało pacjenta prześwietl. Tylko na tym. No nie wiem. Pogubiłam się. <laughs> No serio, pogubiłam się. Nie. Najgorzej. Okej. No kurczę, ciężko, ciężko, ciężka sytuacja dzisiaj jest. Analiza ukończona, zarejestruj wyniki. Okej, no, zarejestruj wyniki analizy. Przyglądaj, tak. Chcę awans, ale chyba ciężko będzie z tym awansem, powiem wam. Bo już próbkę tkanki, prześwietl ciało pacjenta. Jak to zrobić? Badaj ciało pacjenta, używając sondy medycznej, aby sprawdzić stan zdrowia pacjenta siedzącego na kozetce. Hmm, badaj. Prześwietl ciało. Mhm. Okej. To takie. Zmierz temperaturę to już robiliśmy. Um, Zajrzyj do oczu. Jeszcze nie możemy. Podaj pacjenta, podaj jedzenie. Diagnozuję. No nie mogę zdiagnozować jeszcze. Najgorzej. Masakra. Ja już bym chciała ją zdiagnozować. Uważasz, że Jeremy Santos jest spoko i chce... Dobrze, no wszyscy chcą być naszymi przyjaciółmi. Szok, masakra. Dobra, słaba diagnoza. Nie, nie możemy. Słaba, brak choroby. No nie możemy tak. Zbadaj pacjenta, prześwietl ciało jeszcze raz. Może będzie coś lepiej. Idź sobie stąd. Zakrywasz mi świat. A y, kto to? Jeremy i Ira tracą ze sobą kontakt i już nie przyjaźnią się tak bardzo jak kiedyś. Chyba mamy postawioną diagnozę. Nie. Myślałam. Mm, zbadaj pacjenta. A chyba przedłużę. Chyba dzisiaj spędzimy więcej czasu w pracy niestety. Idź sobie stąd, bo nie mam czasu dla ciebie. No rany koguta. Słaba diagnoza, brak choroby. Dobra, dajmy słabą diagnozę. No, trudno. Okej. I teraz musimy pobrać kolejną. Nie, bo tutaj ta siedzi. Chodźmy tutaj. Zbadaj pacjenta. Nie mogę ci pobrać tkanki? A tobie? Zbadaj pacjenta, pobierz próbkę tkanki. Chodź. No właśnie kończy się. Ja, ja będę chciała przedłużyć. Mam nadzieję, że się uda. Okej. Okay. I teraz zajrzyj do uszu. Zbadaj pacjenta. Zajrzyj do uszu. Szansa na diagnozę. Podaj pacjenta badaniu na bieżni. Dobra, no to myślę, że lecimy teraz na bieżnię. Yy, yy, ale przyzwoita diagnoza już jest. Swędzący plumbob. Dobra. No to w zasadzie to już mamy diagnozę tutaj zrobioną. Ale można sobie oczywiście przeanalizować jej tkankę po fakcie. Czemu nie? Chodź. To już byśmy mieli ogarnięte. Ja nie wiem, kto się nimi później zajmuje. No ktoś na pewno, ktoś musi się nimi zająć. Nie, koniec pracy. Chciałam dłużej popracować. Nie udało się. Ach, następnym razem. <laughs> Ale nie, no nie chcę, nie chcę, żeby on był jakimś pracoholikiem czy coś w tym stylu. Nie chcę, nie chcę, bo to, to, to jest słabe. Słabe. Nie chcę. Chciałabym, żeby on spędzał tak czas z rodziną i tak dalej, żeby ich było stać na te remonty, bo już jest sporo jest do zrobienia w tym domu, a ich nie stać, no. Kurde. Mam nadzieję, że w końcu się uda odkuć. Bardzo mi na tym zależy. Przyznam wam szczerze, bardzo mi na tym zależy. Chodź, skorzystaj sobie. Wy oczywiście tutaj dalej stoicie, wykąp. Mm, odrabiaj lekcję i ty również błyskawicznie odrób lekcję. Ty nie możesz stąd wyjść. E, dobra. Jejku. Teleportuj. Odrabiaj lekcję. Okej, a ty wyjdziesz stąd teraz? Kurde, no. Muszę to ogarnąć inaczej. Ten stolik. Teleportuj się tutaj i sprzątnij sobie. W takim razie. Tak to zrobimy. O, rozmnażaj żabę. To co? To weź sobie podziergaj. Znów projekt z włóczki. O. Tu możesz usiąść i dziergać. No. O, Jezu, ja ją uwielbiam. O. Tak, zdjęcie jej zrobimy. Tylko chwilkę, bo tutaj tak nieładnie. O. <laughs> O. I dzierga sobie dziewczyna. W chwili wolnego tak naprawdę. W chwili wolnego, bo ona cały czas tutaj ma co robić w tym domu. Ale kochani, myślę, że to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. I co, widzimy się, słyszymy w następnym odcinku z różnic w drzewie genealogicznym. Cześć!